Blog W sercu Kaszub, a z nami pan Andrzej Knitter, pomysłodawca i główny organizator em, festiwalu Letnie Falowanie. Panie Andrzeju, e, wiele, wielokrotnie podkreślał pan, jak zaczęła się ta historia z tym festiwalem, ale może opowie pan widzom W sercu Kaszub, jak właściwie e, zaczęło się, e, skąd pomysł na letnie falowanie?
Letnie falowanie zaczęło się w zasadzie w dwa tysiące siódmym roku. Organizuję też imprezę srebrne, e, regaty o Srebrną Szeklę Przystani Lipa i wtedy e, zaprosiliśmy zespół regowy Paraliż Band i podczas tej imprezy, podczas koncertu tego zespołu siedziałem na plaży e, przy kompletnej flaucie i jak trwał ten koncert, to e, jezioro zaczęło tak dziwnie bez wiatru falować i pomyślałem wtedy, że, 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 że coś w tym jest i, i wpadłem na pomysł właśnie letniego falowania. Kupiłem domenę i tak to się zaczęło. Już minęło dziesięć lat.
Panie Andrzeju, a proszę powiedzieć, e, skąd pomysł na przeniesienie festiwalu, bo początek e, swój ma on na Półwyspie Lipa, właśnie do Wiela?
Sytuacja była tego typu, że po trzech edycjach na Półwyspie Lipa, no niestety coraz więcej ludzi zaczęło przyjeżdżać i no, nasz półwysep był za mały. Jakby kolidowało to z naszą bieżącą działalnością. Dogadaliśmy się z Urzędem Gminy, który włączył się jakby w sponsoring tej imprezy i przenieśliśmy go, przenieśliśmy go do Wiela, na tutaj na piękną plażę i wtedy no, jest tutaj większe możliwości są, żeby więcej osób może przyjechać. Otrzymaliśmy pomoc nie tylko finansową, ale, ale możemy korzystać z Centrum Informacji Turystycznej, z pomocy strażaków, także no, łatwiej organizacyjnie to nam tutaj jest zrobić.
A proszę powiedzieć, czy z roku na rok łatwiej em, zdobyć również sponsorów?
Ze sponsorami jest ciężko ogólnie rzecz biorąc. Pisaliśmy programy, otrzymywaliśmy dofinansowanie tam z Urzędu Marszałkowskiego, nawet próbowaliśmy o jakieś tam ministerialne środki. No niemniej jednak jest to bardzo trudne, a potem też się okazuje, że chcemy tych pieniędzy dość dużo, a otrzymujemy bardzo mało i kwestia potem rozliczeń jest tak skomplikowana, że, że dla pięciu tysięcy to nawet, nawet to jakby nie warto tego robić. Lokalni sponsorzy w tym roku, oprócz Urzędu Gminy, Sylwa spółka tutaj zasponsorowała, tutaj Michał Czapieski się dorzucił, bar Beaty Miętkiej i też kilku ci, którzy tutaj przyjeżdżają ze swoimi kram, kramikami, też dorzucają jakieś parę groszy. No i oczywiście resztę to już moja firma.
Wiele osób, kiedy słyszy pana nazwisko, kojarzy pana nie tylko właśnie z Półwyspem Lipą, ale właśnie z letnim falowaniem. Czy pan już jest, można o panu powiedzieć, fan muzyki reggae?
No jestem fanem, tam, to uczyłem się tej muzyki, podobnie jak ci e, mieszkańcy naszej gminy, którzy przychodzą na ten festiwal, którzy też właśnie mówią, że bez tego jakby wakacje nie są pełne, że zaczynają się od muzyki reggae. No, uczymy się jej, słuchamy, potem często słuchamy radia, rozpoznajemy te dźwięki, bo to są charakterystyczne, że e, praktycznie jak leci piosenka reggae, to zaraz wiemy, skąd ona jest. Także że to jest takie bardzo fajne.
Czy osoby, które przyjeżdżają na wczasy właśnie w tym okresie na, półwis- na Półwysep Lipa, e, biorą udział również w letnim falowaniu? Czy spotkał się pan z takimi osobami, które pojawiają się również tutaj w Wielu?
Tak, bo my jakby no, przenieśliśmy ten festiwal do Wiela, ale on jakby u nas jeszcze przebrzmiewa. Mamy bezpłatny bus w czasie letniego falowania, który naszych turystów tutaj przywozi. No, staramy się też w ciągu roku, w ciągu wakacji jakiś zespół reggae'owski do nas zaprosić z jakimś koncertem na żywo, także to jest. Co prawda to jest specyficzna muzyka, nie każdemu się podoba, no wiadomo, że, że, że jak to z muzyką, nie, nie jest, nie jest to disco polo, czy nie jest to jakiś tam rock, który ściąga mnóstwo ludzi, mają, mają, ta muzyka ma swoją publikę, także, ale wystarczająco, jest to dobra publika, ci ludzie są mili, nie są agresywni, czyli to dobrze prowadzi się takie, takie imprezy.
Podsłuchaliśmy tak w międzyczasie, że największą fanką oraz taką główną organizatorką jest pana wnuczka. Ona też się pojawi na tym festiwalu. Proszę powiedzieć, jak to się stało, że czeka na ten festiwal, żeby pobyć tutaj z dziadkiem?
<laughs> No to takie, nie wiem, z czego to wynikło, ona w ogóle lubi muzykę, a ponieważ ja e, e, słucham reggae, także płyty reggae znajdują się e, w moim samochodzie i jak odbieram ją z przedszkola, to no, co prawda akurat u nas tutaj nie będzie Mesai, płyta Mesai jest cały czas puszczana i jej ulubione utwory, ona mówi, że uwielbia reggae i dlatego też chce tutaj też posłuchać, nie? A po prostu lubi, lubi słuchać tej muzyki.
A ile lat ma pana wnuczka?
No będzie miała w październiku sześć lat.
To faktycznie może być najmłodsza fanka na tym festiwalu. Proszę powiedzieć, czy za rok możemy spodziewać się powtórki?
E, nie usłyszałem pytania.
Yy, chciałabym zapytać, czy za rok możemy spodziewać się powtórki? Czy będzie ponowne letnie falowanie?
No, mam nadzieję, że jedenasty się odbędzie. Nie wiem, nie wiem czy, czy, czy ja będę głównym organizatorem, czy nie, ale no, dzisiaj tutaj y, Z racji tego, że to jest jakby jubileuszowe dziesiąte, nie mówimy koniec, nie padnie nic takiego, przynajmniej z moich ust, a, ale zawsze kolejne letnie falowanie jest nie, nie, jakąś niewiadomą, bo, bo jednak muszą się najpierw, z, trzeba znaleźć środki i, i wtedy dopiero podejmujemy decyzję, przeważnie tak gdzieś w lutym, marcu zapadają decyzje, czy się odbędzie, czy się nie odbędzie. No, na razie wszystko cały czas się odbywa. No, mam nadzieję, że jedenaste też się odbędzie.
My też życzymy tego zarówno panu i mamy nadzieję, że to pan będzie organizatorem, jak i sobie. Dziękujemy bardzo za wywiad dla W Sercu Kaszub.
Dziękuję bardzo.